Czy można toczyć szkło? Tak, pod warunkiem, że ma się do tego specjalne urządzenie zwane tokarką do szkła. Prezentuję nasz jeszcze nie w pełni złożony model służący do toczenia szkła. Warto pamiętać, że jest to proces zupełnie różny od toczenia metali i tworzyw sztucznych. Wymaga on znacznie większej wiedzy, praktyki i umiejętności. Toczony materiał trzeba doprowadzić do wysokiej temperatury i dopiero wtedy zacząć jego obróbkę. Dlatego tak niewielu zajmuje się tym tematem. W Inreact lubimy wyzwania.